Siemano, tu Budyń, a to jest krótki audiolog <clears throat> z okazji konkursu na święta, na spóźnione święta, na nowy rok. Konkurs. Pierwsze zasady. Y, tak, po pierwsze, musisz mnie zasubskrybować i dać łapkę w górę na tym filmie <clears throat> and dodać komentarz. Już wam mówię nagrody. Pierwsze miejsce to będzie kod aktywujący do gry, które będziecie mogli sobie wybrać. Drugie to będzie kod aktywujący do gry, którą też będziesz mógł sobie wybrać. A trzecie miejsce to też będzie kod aktywujący do gry, którą możesz sobie wybrać, ale wybrać z gier, które wyświetlą się wam teraz na ekranie. To będziecie mogli wybrać tylko z tych gier, które wyświetlą wam się na ekranie kod aktywujący. <clears throat> Także wiecie, ten kod jest na multiplayer. Na multiplayer. Ten kod jest ode mnie dla was. Trzy miejsca, trzy nagrody i może jeszcze do niektórych tam dodam polecanie, subskrypcje i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, ale na pewno trzy nagrody będą, aktywacje kody, aktywujące kody. Ble, dobra, kończę tego audiologa, bo oglądam live'a. No dobra, no to to był krótki audiolog, a to był Budyń. Siemano, papa, do jutra.